Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.
Na wieki wieków.
Na wieki wieków.
Amen.
Amen.
Słuchają Państwo audycji poświęconej rycerstwu Niepokalanej, nagrywanej przez rycerzy. Dzisiejszym tematem spotkania jest Maryja wierna Prawu Bożemu. Rozpocznijmy od modlitwy.
Przyjdź, Duchu Święty, napełnij serca swych wiernych i ogień miłości swojej w nich zapal. Ześlij Ducha swego, a powstanie życie i odnowisz oblicze ziemi. Módlmy się. Boże, Ty pouczyłeś serca wiernych światłem Ducha Świętego. Daj nam w tym duchu poznać, co jest prawe i zawsze się radować Jego pociechą. Przez Chrystusa, Pana naszego.
Amen.
Amen.
Kiedy zostanie się świętym? Pytał nasz ojciec Maksymilian. Świętymi będziemy wówczas, gdy zawsze i we wszystkim jak najdokładniej pełnić będziemy wolę Bożą, czyli wolę Niepokalanej. Te słowa wprowadzają nas w temat dzisiejszej audycji o przestrzeganiu, o wierności prawu Bożemu, czego przykładem jest dla nas Maryja. Przeczytajmy fragment z Ewangelii Łukasza.
Rozdział 2 Ewangelia według świętego Łukasza. Gdy nadszedł dzień ósmy i należało obrzezać dziecię, nadano mu imię Jezus, którym je nazwał anioł, zanim się poczęło w łonie matki. Gdy potem upłynęły dni ich oczyszczenia według prawa mojżeszowego, przenieśli je do Jerozolimy, aby przedstawić Panu. Tak bowiem jest napisane w prawie pańskim. Każde pierworodne dziecko płci męskiej będzie poświęcone Panu. Mieli również złożyć w ofierze parę synogarlic albo dwa młode gołębie, zgodnie z przepisem prawa pańskiego. A żył w Jeruzalem człowiek imieniem Symeon. Był to człowiek sprawiedliwy i pobożny, wyczekujący pociechę Izraela, a Duch Święty spoczywał na nim. Jemu Duch Święty objawił, że nie ujrzy śmierci, aż zobaczy Mesjasza Pańskiego. Z natchnienia więc Ducha przyszedł do świątyni. A gdy rodzice wnosili dzieciątko Jezus, aby postąpić z nim według zwyczaju prawa, on wziął je w objęcia, błogosławił Boga i mówił: Teraz, o władco, pozwalasz odejść słudze Twemu w pokoju, według Twojego słowa, bo moje oczy ujrzały Twoje zbawienie, któreś przygotował wobec wszystkich narodów. Światło na oświecenie pogan i chwałę ludu Twego Izraela. A jego ojciec i matka dziwili się temu, co o nim mówiono. Symeon zaś błogosławił ich i rzekł do Maryi, matki jego: Oto ten przeznaczony jest na upadek i na powstanie wielu w Izraelu i na znak, któremu sprzeciwiać się będą, a twoją duszę miecz przeniknie, aby na jaw wyszły zamysły serc wielu.
Była tam również prorokini Anna, córka Fanuela z pokolenia Asera. Bardzo podeszła w latach. Od swego panieństwa 7 lat żyła z mężem i pozostała wdową. Liczyła już sobie 84 lata. Nie rozstawała się ze świątynią, służąc Bogu w postach i modlitwach dniem i nocą. Przyszedłszy w tej właśnie chwili, sławiła Boga i mówiła o nim wszystkim, którzy oczekiwali wyzwolenia Jeruzalem. A gdy wypełnili wszystko według prawa pańskiego, wrócili do Galilei, do swego miasta Nazaretu.
Maryja wierna Prawu Bożemu to temat naszego spotkania. Co zwróciło Waszą uwagę w usłyszanym przed chwilą tekście?
Przede wszystkim ciągle pojawia się to, że święta rodzina wypełniała coś, co było w prawie mojżeszowym, coś, co było w prawie pańskim.
Według zwyczaju prawa
Dokładnie, dokładnie. Ciągle zrobili coś zgodnie z przepisem prawa pańskiego. Przynieśli dziecko do świątyni według prawa mojżeszowego. Więc ten element prawa pojawia się cały czas i praktycznie na każdym kroku.
Czyli świadczy to o czym? Że rodzina Jezusa była...
żyła zgodnie z prawem Bożym panującym na ziemi.
Czyli tak naprawdę wypełniała wolę Bożą.
Przypomina mi to też audycję, którą kiedyś też nagrywaliśmy, właśnie o Arce Przymierza, o tym właśnie jak udawali się do Jerozolimy na święto Paschy, według zwyczaju, prawda? Więc też Maryja z Józefem, jakby nie musząc, ponieważ Jezus jeszcze nie miał konkretnego wieku, ale mimo wszystko zgodnie z zwyczajem jakby Maryja udaje się, pokazuje, widzimy tą wierność, tak?
Zresztą później Chrystus też w Ewangelii mówi, że nie przyszedłem zmienić prawa, tylko wypełnić.
W tych opisach życia Pana Jezusa tutaj na ziemi właśnie możemy dokładnie się przy temu przyglądać, brać z tego przykład dla siebie, że prawo Boże jest po to, aby to nasze życie kierunkowało, abyśmy mogli wzrastać, abyśmy mogli się kierować, bo kierując się prawem Bożym, przybliżam się do samego Boga.
I Maryja jest tutaj dla nas takim wzorem. Pokazuje nam, jak wypełniać wolę Bożą, jak przestrzegać w najdrobniejszych rzeczach praw Bożych, praw boskich. My w dzisiejszych czasach głównie wykazujemy się taką pobożnością maryjną. O tej pobożności dużo się mówi, czyli tak naprawdę modlimy się do Maryi i przez to chcemy coś uzyskać, a zapominamy o drugiej rzeczy, chyba ważniejszej, o maryjnej duchowości.
Właśnie też już tu poniekąd to wybrzmiało z waszych wypowiedzi, Bo prawo dane nam przez Boga jest po coś. Po co Pan Bóg daje człowiekowi prawo?
Aby uczynić go szczęśliwym.
No więc właśnie, nie po to, żeby człowieka ograniczać czy opętać, znaczy może ograniczać w znaczeniu takim dla dobra człowieka.
Ograniczać.
Daje nam przykazania, daje nam dekalog w jakimś konkretnym celu, prawda?
On jest naszym stwórcą, więc wie, jak to życie ma wyglądać, ale zostawia nam wolną wolę, byśmy mogli sami podjąć decyzję, czy pójdziemy za nim, wykonamy to, co jest dla nas dobre, czy będziemy prawo łamać, tak jak to w obiegowych opiniach krąży, nie? Zasady po to, aby je łamać.
A najciekawsze jest to, że Pan Bóg daje dekalog, Pan Bóg daje konkretne prawo i teraz w sumie nasze prawo ludzkie, jakie by ono nie było, powinno się przede wszystkim opierać na tym. I to są takie czasem konkretne przykłady z życia codziennego. Na przykład jadę samochodem, jest konkretne ograniczenie prędkości, ale jadę na przykład szybciej.
Rozumiem, że te uśmiechy na twarzach obecnych w studiu świadczą o tym, że wszyscy, oczywiście, że wszyscy jeżdżą przepisowo,
Przestrzegamy prawa drogowego. Dają nam one bezpieczeństwo i radość.
ale bez względu na to, jak jest w prawie tym, powiedzmy, cywilnym, jednak prawo, które daje nam Bóg, jednak domaga się od nas wierności, wierności Jemu. Te wszelkie odstępstwa, jakie człowiek gdzieś tam może sobie wprowadzić na własną rękę, wiemy tak, jak się kończą. Wiemy wojny, jakieś obozy, nienawiść. To uważam jakby pokazuje, co niesie ze sobą wolność taka bez Boga. Dlatego też Bóg, dając prawo, też jakby chroni nas. Chroni nas przed nami samymi.
Ja myślę, że w tym fragmencie w ogóle i w tym całym naszym rozważaniu o prawie też pojawia się w ogóle cecha Maryi, jaką jest posłuszeństwo. Posłuszeństwo Panu Bogu mimo wszystko. Ona tutaj nie dyskutuje, nie pyta się, nie rozważa, czy tak jest dobrze dla mnie, czy nie. Bo my czasem takie odnoszę wrażenie, mamy taką tendencję, że no dobrze, Pan Bóg kazał mi zrobić tak, tak i tak, jest te 10 przykazań, ale Panie Boże, no tutaj w tej sytuacji to może ja mam rację, może tak nie powinno być, bo ktoś mi zawinił, bo coś tam, bo ja mam prawo coś tam zrobić, bo coś mi się należy. A Maryja jest posłuszna mimo wszystko, choćby jej się to wydawało bzdurne, no bo po co przynosić tam synogarlicę do świątyni, to ona jednak to robi.
Mnie uderzyło, że w Starym Testamencie słyszymy, czytamy te historie. Oni przestrzegają, oni sobie ustawili cały szereg różnych praw, skupili się na wykonywaniu konkretnych obrządków, aby być zgodnie z prawem Bożym. Nazywamy ich faryzeuszami, którzy narzucali wyższe obowiązki niż sami potrafili unieść. Natomiast Maryja wykonuje prawo Ona go wykonuje z miłości, z przekonaniem, bez żadnego właśnie...
Ponieważ ona wie, że to jest dobre. Prawo Boże jest dobre. I trzeba zwrócić uwagę też na to, że Maryja, to co Aneta powiedziała, że ona nie dyskutuje, nie rozważa, ale ona zachowuje wszystko w swoim sercu i wypełnia wolę Bożą, bo jest to doskonałe.
Bo wie, że...
Ona jest po prostu doskonała. Skoro my mamy naśladować Maryję, to wola Maryi, czy wola nasza, jeżeli jest zgodna z wolą Maryi, to jest też zgodna z wolą Bożą. Ja bym chciała zwrócić uwagę jeszcze na jedną rzecz, oprócz dekalogu, na czytanie i rozważanie Pisma Świętego, na co ostatnio bardzo często zwraca również uwagę papież Franciszek, żeby przynajmniej 2 minuty dziennie przeczytać i rozważyć w sercu fragment Pisma Świętego.
Myślę, że Maryja jest potrzebna nam, ludziom współczesnym, aby uczyć się od niej wypełniania prawa.
Przy czym też musimy wziąć pod uwagę to, że jeśli kiedykolwiek, jakiekolwiek prawo byłoby niezgodne przede wszystkim z prawem Bożym, to mamy obowiązek jednak przeciwstawić się temu.
To Maryja by go...
Też jeśli chodzi o wypełnianie prawa, musimy wziąć pod uwagę to, że gdyby jakiekolwiek prawo ludzkie było niezgodne z prawem Bożym, to mamy przede wszystkim obowiązek przeciwstawić się takiemu prawu.
Dlatego Bóg do nas mówi w sumieniu i tak jak już Aneta powiedziała, prawo, które godzi w prawo Boże, wymaga od nas jasnego świadectwa, jasnej postawy. Maryja uczy nas, wstępując na drogę maryjną, uczymy się od niej przestrzegania prawa, ale ta nasza maryjność nie może się opierać, tak jak Ola mówiła, na właśnie wzywaniu, na proszeniu. Są jeszcze dwa elementy, aby ta droga maryjna faktycznie prowadziła nas do Pana Boga. Chodzi mianowicie o służbę, o wsłuchiwanie się, czego Maryja od nas oczekuje. Nie tylko prosząc, ale również pozwalając, aby ona do nas przemówiła i realizując, o co ona prosi. Jest również wezwanie, aby ją miłować i naśladować. I właśnie ta miłość do Maryi w codzienności, a nie tylko w jakichś heroicznych momentach, będzie się objawiała tym, że będziemy ją naśladować. A naśladujemy ją poprzez uczenie się. Nie da się naśladować kogoś, kogo nie znamy.
Maryja wierna Prawu Bożemu to temat, który staraliśmy się zgłębić podczas tej audycji. Podsumowując, należy powiedzieć, że Maryja, która wypełnia wolę Bożą, powinna być dla nas, chrześcijan, dla katolików, wzorem postępowania. No i nasz święty Maksymilian właśnie zawarł tę prawdę w swoim słynnym równaniu małe w równa się duże W. Zechciejmy może na koniec jeszcze przeczytać ten krótki fragment.
Ponieważ Matka Boża doskonałością swą przewyższała wszystkich aniołów i świętych, więc też jej wola jak najściślej jest zjednoczona i utożsamiana z wolą Bożą. Ona żyje, działa jedynie w Bogu i przez Boga. Zatem spełniając wolę Niepokalanej, pełnimy tym samym wolę Bożą.
A w studio obecni byli goście
Urszula,
Kaśka,
Aneta,
ojciec Arek. O Maryjo bez grzechu poczęta,
módl się za nami, którzy się do Ciebie uciekamy, i za wszystkimi, którzy się do Ciebie nie uciekają, a zwłaszcza za nieprzyjaciółmi Kościoła Świętego i poleconymi Tobie.
O niepokalana nieba i ziemi Królowo, ucieczko grzesznych i Matko nasza najmiłościwsza, Ty, której Bóg cały porządek miłosierdzia powierzyć raczył, ja, niegodny grzesznik, rzucam się do stóp Twoich, kornie błagając, abyś mnie całego i zupełnie za rzecz i własność swoją przyjąć raczyła i uczyniła ze mną wraz ze wszystkimi władzami mej duszy i ciała i z całym mym życiem, śmiercią i wiecznością, cokolwiek Ci się podoba. Użyj także, jeżeli zechcesz, mnie całego, bez żadnego zastrzeżenia, do dokonania tego, co o Tobie powiedziano. Ona zetrze głowę Twoją, jako też wszystkie herezje sama zniszczyła na całym świecie, abym w Twoich niepokalanych i najmiłościwszych rękach stał się użytecznym narzędziem do zaszczepienia i jak najsilniejszego wzrostu Twej chwały w tylu zbłąkanych i obojętnych duszach, a w ten sposób do jak największego rozszerzenia błogiego Królestwa Najświętszego Serca Jezusowego. Albowiem gdzie Ty wejdziesz, tam łaskę nawrócenia i uświęcenia wypraszasz, przez Twoje bowiem ręce wszelkie łaski z Najsłodszego Serca Jezusowego na nas spływają. Dozwól mi chwalić Cię, o Panno Przenajświętsza.
I daj mi moc przeciwko nieprzyjaciołom Twoim.
W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego.
Amen.
Amen.